Jasiek, wieszamy. Naprawdę zakratuje sobie ksiądz okna? Popsuje sobie dobrodziej widok na świat.
Świat jest grzeszny, nie ma na co patrzeć. A te kraty będą mi chociaż przypominać, że ten świat jest dla nas więzieniem.
Jeżeli tylko o to chodziło, to nie musiały być takie. Szkoda było żelaza.
Nie tylko dlatego. Chcę nauczyć ludzi szacunku dla własności. Pokazać, że mają jej strzec jak świętości, gdyż pochodzi od Boga.
Ale biednemu człowiekowi to może psuć krew. Jasiek, przyniesiesz jeszcze skrzynię. Zostańcie z Bogiem.
Bałwan. Może mam jeszcze uczyć te niewiniątka, jak mają grzeszyć.
Czy ksiądz jest sam? Zdawało mi się, że ksiądz z kimś gadał.
Gdybyście do dziurki od klucza przyłożyli oko zamiast ucha, to widzielibyście, że trwam w nabożnym rozmyślaniu.
Pan Bóg musiał spojrzeć na nas ekstra łaskawym okiem, skoro przysłał tak świętobliwego pasterza. Tu aż roi się od grzechów.
No i właśnie funkcją waszego urzędu jest informować mnie o wszystkich tutejszych grzechach.
Bardzo chętnie. Tutejsze grzechy mam w małym palcu.
A dużo ich, drogi Piszkitle?
Całe kopy, fury. Chłopy się zapijają, rżną w karty i klną, co ładniejsze baby podszczypują.
Oh,
Na świniobiciach w każdy piątek obżerają się krwawą kiszką. Ba, żeby kiszką, głowizną, tłustą, na trzy palce.
horribile visu. A tutejsze kobiety?
Baby jeszcze gorsze. Stroją się, szczerzą zęby do chłopów, a jak kręcą kuperkami. <laughs> A co sobie opowiadają? Bezwstyd patrzy im z oczu. Sodoma i Gomora. A, a widział dobrodziej? Kowal poszedł z plajznerką do jej izby. Hanka służebna zadaje się z Kowalczukiem. Udaje niewiniątko, ale jest już do cna zepsuta.
A, a młynarka? No ta, co przyniosła wczoraj tłuste gołąbki.
M- Młynarka pobożna kobieta, ale nie przepuści żadnemu parobczakowi.
Więc jedynym sprawiedliwym w długich kabatach...
Tak, księże dobrodzieju, jedynym zupełnie sprawiedliwym jestem tutaj ja.
O, a kto jest największym grzesznikiem?
Plajsnerka. Wdowa po grabarzu. Zbiera różne diabelskie ziela, waży z tego trucizny, miewa jakieś konszachty z babami. Broni ją siła nieczysta. Ksiądz proboszcz nieboszczyk zostawił jej tu izbę. Trzeba ją ze wsi wygonić. Ta czarownica z diabłem się kuma.
Z diabłem? A słyszeliście tu o miejscowym czarcie?
Jeżeli tu jest jakiś diabeł, to na pewno siedzi w plajsnerce.
Brawo, Biszkitle. Wytrzebimy grzech z długich kabatów. Zaprowadzę porządek i pobożność. Napędzę strachu Bożego. No, zawołajcie mi tę plajznerkę.
A co będzie z jej izbą? Mnie by się przydała. Wykadziłbym ją, wysmarowałbym szczeliny świętym olejem, pokropiłbym święconą wodą.
No, jeżeli będzie zatwardziała, miejcie nadzieję. Spodobała mi się wasza gorliwość.
Hosanna, alleluja, hosanna, alleluja, hosanna.
A! Cię piorun trzaśnie, gamoniu, no, pędzi jak wariat.
Spokojnie, Kowalczuku. To grzech przeklinać bliźniego swego.
Ładny mi bliźni. Wyrżnął mnie głową w żołądek. Jakbym tę zarazę upuścił, to rozpatrzyłaby go jak śliwkę. A gdzie to postawić?
Jezuniu, Jezuniu, dobrodzieju kochany. Ja przez całą wieś lecę za tym Kowalczukiem i, i patrzę, jak mu się łydki naprężają, jak mu się plecy kołyszą. O Boże, jakie to piękne. Ta skrzynia, oczywiście, to pewnie na skarby, co?
Postawcie to tam. Ja nie zbieram skarbów, pani młynarko. Ja mam tylko trochę pamiątek. Każdy ma swojego konika.
No, to niechaj im służy. To ja już pójdę.
Boże, jakie on ma ręce. A silny! Kiedy będę w potrzebie, to wezwę go do pomocy w młynie.
A czym ja mogę pani służyć?
O, Chryste, Panie, duchową pociechą, księże proboszczu. Dziś rano miałam dziwny sen.
O, Cóż tak nadzwyczajnego śniło się pani?
Śniło mi się, że byłam w niebie.
Ale...
Pięknie mnie tam przywitali. A bo też nie przyszłam z próżnymi rękami. Dla księdza dobrodzieja też coś mam. No proszę, no, no proszę się nie krępować. A przy bramie dałam jednemu w łapę. I zaraz przyprowadził aniołka. Taki wysoki blondynek z ładnymi lokami, ze złotym wąsiczkiem pod nosem i wziął mnie za rękę, zaprowadził mnie do komnatki. Och, jaka ona była piękna! A muzyka? Mm. Jak na najbogatszym pogrzebie. A łóżka? Mm. No nie mogłam się doczekać. Szybko wyjęłam dukaty i sakiewki ładnie ułożyłam pod poduszką. I już zaczęła mnie ogarniać słodka niemoc.
No ale dobrze, no ale co z tym aniołem?
O, przytulił się do mnie, głaskał mnie po włosach. Mówię księdzu, raj. I tak sobie myślę, a to tak wygląda ta wieczysta szczęśliwość. I nagle, wie ksiądz co?
No.
Ten blondynek wkłada rękę pod poduszkę, łapie sakiewki i nim zdążyłam krzyknąć, uciekł z moimi dukatami.
Ach, nie może być.
O, drapnął łajdus. Och, ile strachu przeżyłam, zanim się obudziłam. No co ksiądz na to?
To przestroga. Niebo złota nie potrzebuje. Niech go pani sama użyje za życia.
Eee, dla mnie ten świat jest taki smutny, co umarł ten mój.
Źle pani czyni, że unika świata i potrzeb. Nie tylko dusza, ale i ciało domaga się swego.
A mnie też to już nieraz coś tak szeptało. A użyj sobie, Magdalena. A ciągle przecież jesteś jak przepiórka. A czy w niebie nie patrzą na to zbyt surowo?
Niebo i tak pani nie minie, jeśli będzie pani nadal pobożna i hojna dla Kościoła. Mając majątek, może pani sprawiać radość swoim bliźnim. No, weźmy na przykład takiego Kowalczuka. Jak on ciężko musi pracować młotem, a jak trudno mu jest po strawę sięgnąć.
Ale Gdyby mu upiec kogutka i dodać dzbanek wina, tak, to na pewno chętnie przyjdzie i da się namówić do pomocy w młynie.
Pani zamiar jest bliski Bogu. Głodnych nakarmić, spragnionych napoić. Niech pani dalej tak postępuje, a doczeka się pani szczęśliwości wiecznej.
To mi pociecha. Jestem jak nowo narodzona. Ale co zrobić z dukatami? Ja w nocy przez nie to nawet spać nie mogę.
O, najlepsza byłaby taka skrzynia, gdyby pani nie pogardziła.
Ksiądz by mi je przechował? O, tylko na parę dni. Ja zamówię sobie taką skrzynię.
Z największą przyjemnością. No może pani przynieść dukaty, kiedy pani tylko zechce.
Ja się z nimi nie rozstaję ani na krok. Niech ksiądz patrzy.
Proszę. Niech pani je tu włoży.
O, śpijcie słodko, gołąbeczki moje. Będzie wam tu dobrze, jak w gniazdeczku. Ostańcie z Bogiem, księże proboszczu. Ostańcie z Bogiem, Boguciński. Ostańcie z Bogiem, księże proboszczu.
Trochę psychologii i już są pieniądze.
Ksiądz mnie wołał? No kościelny gwałtuje, jakby się paliło.
Grabarko, skarżono się na was. Z przykrością słyszę, że jesteście naczyniem grzechu.
A, kościelny to księdzu powiedział. Za to on jest przybytkiem świętości.
Uspokójcie się. Ja chcę z wami po dobremu, bez złości. Moim zadaniem jest usuwać grzech i trzebić podłość.
To ksiądz się tu nie napracuje, tutejsi ludzie nie mają czasu grzeszyć.
Omylicie się. Wiem o tym, że w długich kabatach aż roi się od grzechu. Diabeł kusi dniem i nocą.
No, taki z rogami.
Tutejszy klimat jest wilgotny, jeżeli jakie diabły były, to wyzdychały.
Diabeł jest wszędzie, więc i tu musi być.
O, to ja bym musiała coś o tym wiedzieć. Ciągle jestem między ludźmi.
Aha, wiem o tym. Tutejsze kobiety mają do was zaufanie. Ale to nie grzech. Nie należy mieć tajemnic przed uchem duchownego. Trzeba się swojemu pasterzowi zwierzyć ze wszystkiego.
To ja mam donosić, gdzie kto co chlapnie?
Zaglądać do ludzi, do ich wnętrza. Otwierać ich duszę. Rozumiecie? Człowiek zawsze ukrywa jakąś podłość. Wykryjcie ją, a ja ich będę leczył. Człowiek z natury jest grzeszny. No, uklęknijcie, wyspowiadam was.
O mnie niech się ksiądz nie martwi. Już ja sobie sama poradzę ze swoimi grzechami.
Odmawiacie świętej spowiedzi? Upokurzcie się! Pokornym się przebacza.
Upokorzyć? A czego ksiądz właściwie ode mnie chce?
Po pierwsze musicie wyznać własne grzechy, a po drugie musicie mi pomagać w moim zbożnym dziele.
Co? Na przeszpiegi mam chodzić? Donosić? Nigdy!
Piszkitle!
Słucham księdza dobrodzieja.
Wyrzućcie tę grzesznicę z izby, która wam się należy.
Sama pójdę. Znajdzie się jeszcze we wsi jaka komórka dla mnie.
Precz z długich kabatów! Nie będę chrzcił, nie będę dawał ślubów, jeżeli was ktoś przygarnie.
To pójdę gdzie indziej. Świat jeszcze nie jest taki zły, żeby uczciwa kobieta nie znalazła dachu nad głową.
Wyleciała jak z procy. Tylko nie wiem, kto teraz będzie księdzu gotował. Bo Hanka to tłuk. Umie gotować tylko kartoflankę.